Zapraszamy przede wszystkim sześć słoneczek, nasze słoneczka. Już widzę pierwszą, przewodniczącą, Kasię, tak, pierwsza, pierwsze słoneczko, Bożenka, drugie słoneczko, chodź tutaj, kochane, tu zapraszam serdecznie.
Witam Państwa serdecznie.
Trzecie, Wanda, Jadzia, no Jaga to już tak, chodź tutaj z tej strony, żeby była równowaga.
Marty córka jest.
Marty córeczka jest, dobra, gdzie jest córeczka?
Zapraszamy. Chodź, będziesz reprezentować mamę.
Tak? Mamę. No to jak widzicie, te słoneczka są, uśmiechają się słoneczka, wszystkie słonecznie. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Witam wszystkich gości, wszystkich fanów, artystów. Cieszę się, czuję tutaj bardzo dobrą energię, dużo słońca. Tak, moje drogie, przepiękne prace, zresztą szalenie mi bliskie, bo przecież z sekcji grafiki wyrosłam. 6 lat to było, prowadziłam tą sekcję. Także jest mi to bardzo bliskie i oczywiście nie ukrywam satysfakcji, że wystawa jest przepiękna.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie jako przewodnicząca sekcji grafiki i w zastępstwie kuratora naszej wystawy Marty Leszczyńskiej, która ogromnie Państwa przeprasza, ale ze względów zdrowotnych dzisiaj nie dotrze. Jest nam bardzo przykro, ale
Życzymy jej dużo zdrówka.
mamy reprezentantkę w postaci córki. Wystawa Sześciu Słońc to wystawa interdyscyplinarna sześciu kobiet, które są na różnym etapie swojego życia, które są wielkimi indywidualnościami i które uprawiają różne dziedziny sztuki. Planeta to oczywiście sztuka, reszty nie będę tłumaczyć, bo nie ma takiej potrzeby. Dziękujemy bardzo Państwu za przybycie. Pokazujemy na naszej wystawie malarstwo, malarstwo olejne i akrylowe. Pokazujemy rysunek i pokazujemy grafiki. Grafiki wykonane różnymi technikami, od technik klasycznych, takich jak akwaforta, akwatinta, mezzotinta, po bardziej współczesne, takie jak sitodruk czy druk UV, ale również pokazujemy coś, co jest nowością w grafice, czyli obiekt graficzny Bardzo proszę potem obejrzeć. Jest to ten obiekt podświetlony, obiekt koleżanki.
Której?
No właśnie wielkiej, wielkiej nieobecnej, dlatego o tym mówię i wspominam.
Ja wiem.
Mamy dla Państwa bardzo różne prace, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. My jesteśmy tak jak tam na portretach, możecie nas Państwo, ci, którzy nas nie znają, możecie nas poznać. I bardzo zapraszamy do pytań, do rozmów. Zawsze chętnie wyjaśnimy, opowiemy o swoich pracach.
A ja tutaj w imieniu Zarządu Okręgu Warszawskiego chcę wręczyć paniom, koleżankom moim, dyplomy.
Chcieliśmy my, nasza szóstka, chciałyśmy podziękować zarządowi, ponieważ odbieramy tę decyzję o tym, że możemy dzisiaj prezentować tę wystawę przed Państwem, jako docenienie tego, że przez 10 lat zajmujemy się grafiteką i to bardzo miłe i bardzo sympatyczne, że doceniają to ludzie, którzy równie dużo i intensywnie pracują.
Kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę, pozytywnej energii na każdy dzień, siły przetrwania i uśmiechu. Dziękuję, kochani.